Trądzik jest chorobą, która dotyka osiemdziesiąt procent ludzi na świecie. Jedna piąta, czyli dwadzieścia procent z nich choruje potem na blizny potrądzikowe. One są przerośnięte albo zanikowe i w związku z tym, jakie blizny zostaną pacjentowi na twarzy, wybieramy odpowiednią metodę leczenia. Zanikowe czy też atroficzne blizny potrądzikowe stanowią bardzo duży problem estetyczny dla pacjentów. Skóra jest nierówna i wygląda bardzo nieestetycznie. Zabieg podcinania blizn potrądzikowych o charakterze zanikowym polega na tym, że przedziurawiamy skórę policzków igłą, wprowadzamy ostrze noża chirurgicznego i doprowadzamy do podcięcia każdej kolejnej blizny w obrębie policzków, brody i skroni. Zabieg podcinania blizn trwa około piętnastu minut. Jest bezbolesny, ponieważ wykonywany jest w miejscowym znieczuleniu nasiękowym. Pacjenci zgłaszają czasami, że jedynie słyszą dźwięk rozrywanych połączeń łącznotkankowych. Po zabiegu każdy pacjent dochodzi do siebie około tygodnia czasu. Po podcięciu blizny jest to zabieg bezkrwawy. Przez ten sam otwór w skórze wprowadzamy kaniulę i podajemy płaszczyzną kwas hialuronowy. Wypełnienie warstwowe kwasem hialuronowym z jednej strony przyspiesza gojenie i rekonwalescencję, z drugiej strony zapobiega ponownemu przyrośnięciu skóry w miejscach, gdzie została ona podcięta. Zabieg podcinania blizn wykonuje się jednokrotnie. Czasami jest konieczność podania po raz drugi samego kwasu hialuronowego, tak aby podtrzymać izolację skóry od tkanek podskórnych. Leczenie atroficznych, czyli zanikowych blizn potrądzikowych obejmuje podcinanie ich chirurgiczne i wypełnianie kwasem hialuronowym. Kolejny etap to połączenie zabiegu laserowego z mezoterapią kwasem hialuronowym. Powszechnie uważa się, że pierwszym zabiegiem, który powinien być wyko- wykonany w takim układzie, to zabieg laserowy, a następnie tuż po nim mezoterapia kwasem hialuronowym. W tym przypadku stosuję odwrotną kolejność, ponieważ chcę, aby kwas hialuronowy był katalizatorem reakcji wywoływanych przez laser. W mojej klinice dysponuję laserem C O dwa, erbowo-jagowym i laserem typu Q-Switch. Bardzo często stosuję laser Q-Switch w połączeniu z mezoterapią kwasem hialuronowym, ponieważ głęboka przebudowa skóry przyspiesza wyprostowanie, wygładzenie blizn potrądzikowych.
W przeciwieństwie do zabiegu podcięcia blizn, który może być wykonany przez okrągły rok, również w miesiącach słonecznych, zabiegi laserowe ze względu na ich agresywność wykonujemy oczywiście w miesiącach, kiedy nie mamy słońca. Zabiegi laserowe po podcięciu blizn wykonujemy z częstotliwością raz na cztery tygodnie. Minimalna ilość zabiegów laserowych, by wyleczyć blizny potrądzikowe atroficzne, to trzy. Bardzo często jednak okazuje się, że jest to niewystarczająca ilość, a więc cała procedura leczenia może potrwać nawet sześć miesięcy. Niezależnie od tego, czy blizny powstały piętnaście lat temu, czy dwa lata temu, biorąc pod uwagę dostępność dzisiejszych technologii, mogą być one skutecznie usunięte.